Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Mazda MX-5. Model kochany przez setki tysięcy ludzi na całym świecie. Dzisiaj postaram się wyjaśnić, skąd wziął się fenomen tego samochodu. Po pierwsze, wygląd. Mazda MX-5 nie jest jakimś tam najpiękniejszym samochodem na świecie. Nie jest też aż takim młodym autem. No patrzcie, tutaj mamy drugą generację, a to jest najnowsza generacja. To wszystko właśnie dzięki wyważonym proporcjom oraz tego, że Japończycy mają dość dobry talent graficzny. Po drugie, ogólnie zespół napędowy jest ciekawie zrobiony. Na przykład patrzcie, no nie jest to jakiś największy silnik. Taki sobie zwykły czterocylindrowy motor. Polega to na tym, że silnik znajduje się z przodu, ale moc jest przekazywana na tylne koła. Zapewnia to genialne prowadzenie. Samochód jest nadsterowny, a jednocześnie można go dość łatwo opanować. Patrzcie, jak doświadczeni drifterzy potrafią wywijać tym autem akrobacje za kierownicą. No po prostu coś pięknego. Dobrą informacją jest to, że jak na każdy japoński samochód, auto ma bardzo dobrą jakość i jest dopracowane. Problem w tym, że cena zakupu i części są dość drogie. Ale jak masz MX-5, to ci sąsiady będą zazdrościć, bo na rynku jest mało aut, które dają taką przyjemność z jazdy. Już nie ma się co dziwić, to auto jest tak świetne, że pojawiło się nawet w Szybkich Wściekłych. Zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować.